Cześć, witajcie. Mamy 30 grudnia, jutro Sylwester. Dzisiaj jestem ostatni dzień na budowie. Takie podsumowanie chciałem zrobić, co się w tym roku udało zrobić. A jest tego w sumie niedużo, ale jednak kosztownie, także zapraszam na film. Także rok udało się zakończyć w miarę przyzwoicie. Tamta strona dachu jest zrobiona. Myślałem, że się uda zrobić cały dach do końca roku. No niestety z 2 tygodni mi zabrakło takich spokojnych, albo cały tydzień jeden w dwie osoby. Co do zrobienia? Dzisiaj teoretycznie kosze, teoretycznie, a na pewno, a nawet widać autem z boku, nie stoję, nie wjeżdżam do środka. Dzisiaj wrzucamy dachówkę na dach, także już ku końcowi zostały, tak jak mówiłem, do zrobienia kosze. Tutaj pas nadrynnowy, podrynnowy, rynna, tu kawałek rynny i tu kawałek pasa, ale tego nie robię z racji tego, że dachówką jadę od prawej do lewej i po prostu muszę mieć wyliczone, jak daleko będzie ta deska czołowa wystawała. Czy ona się będzie kończyła równo z belką, czy 5 cm za nią, czy 10. Po prostu, żeby ta dachówka wyszła tak, żeby nie kombinować z jakiejś połówki. Z tej strony znowuż w drugą stronę. Ile będę musiał zajść na ścianę. Także to po prostu czeka na swoją kolej. I tak to wygląda. Zaraz zabieram rury, bo mówię, przyjeżdża ładowarka, ma przyjechać jeszcze jeden szwagier do pomocy. Jak zostanie czasu, to może uda się ten kosz jeden zrobić. A jak nie, to w międzyczasie tu do góry będę układał pierwszy rząd dachówki skrajnej i ten drugi może jeszcze. Aby później górą zrobić całą górę razem z gąsiorami, ze wszystkim i po prostu iść do końca. I to jest plan na dzisiaj. Dodatkowo, no nie wiem, co to się uda zrobić. A co zrobiliśmy w tym roku? No w tym roku zaczęliśmy tak jak, nie wiem, ktoś śledził kanał, czy ktoś jest nowy. Na początku roku był robiony strop. Później całą wiosnę murowałem sobie piętro, czy tam poddasze. Idę pokażę, jak to wygląda. Może jakieś zrobię podsumowanie kosztowe, jak to wygląda.
Mam wszystko rozpisane w domu, także teraz nie będę strzelał liczbami. Także wymurowanie poddasza, później wleciały szczyty. W międzyczasie zrobiona była więźba. Więźbę robiła firma, to jest jedna rzecz, którą robiła firma. I, że tak brzydko powiem, została spieprzona. No niestety, krzywo jest jak cholera, ale to pewnie zobaczycie też w filmach. Najgorzej było krzywo tu między garażem a lukarną. Straszne dziury. I tak to wygląda. Zrobiony taras, dołożona jedna belka na tarasie. Jedna krokiew, widzicie, jest wysunięta, dodatkowy krokwik, kawałek dołożony. Nie wiem, czy oni tak policzyli. Nie wiem, czemu tak policzyli firma, która rozmierzała dach. To jest na razie zrobione. Na koniec jeszcze zostanie dokręcona taka jedna jętka tam od boku, aby to się jeszcze stabilniej trzymało. I tak to wygląda. Po więźbie zrobiłem szczyty. Szczyty w miarę szybko poszły, a później zaczęła się zabawa z dachem. Chyba we wrześniu. Mamy grudzień, dopiero drugą stronę robię. Bardzo dużo roboty, naprawdę bardzo, bardzo dużo roboty. Tym bardziej jak się robi w pojedynkę albo we dwie osoby. Trzeba było zrobić wszystkie skosy. Skosy też dużo czasu pochłonęły. Jeżeli ktoś to robi pierwszy raz, to też było dużo roboty. Po prostu przykładanie, mierzenie, żeby to się jakoś wyszło w miarę ok. O, jedzie szwagier do pomocy. Czekamy tylko w takim razie na ładowarkę. I co? No i działaliśmy z tym dachem. Dodatkowo był zrobiony jeszcze jeden i drugi komin w międzyczasie. I tak to wyszło. Teraz ta strona jest zrobiona na gotowo. Piorun ochrony, rynny z góry na dół, dach, tak jak mówiłem, okno dachowe, drabinki. Zostanie tylko do zrobienia obicie z blachy, czyli wiatrownicę, ale to już spokojnie na wiosnę, bo prawdopodobnie te krokwie jeszcze może pomaluję, jakoś zabezpieczę, ale na pewno trzeba będzie troszkę podcinać. No i teraz bierzemy się za tą stronę. Tutaj dach też już przygotowany, wszystkie takie miejsca newralgiczne, gdzie już nie będzie dostępu, czyli ze styropianem, są już przygotowane, blacharka zrobiona. Tak naprawdę teraz zostało tylko do zrobienia dachówka, ale to w kolejnych filmach. Wrzuciliśmy 5 palet. Jakoś to zaczęło wyglądać, nawet kolorów nabrało. Na dzisiaj mamy koniec. W międzyczasie nawet tutaj trzy rzędy dachówki zostały ułożone. Teraz kręciliśmy od razu te boczne, aby później nie kolidowały pod nogami, bo się źle między nimi chodzi. Od razu dodatkowo dwa rzędy. Trzeci łapany już na spinki, także fajnie. Później kolejny dzień. To już trzeba będzie tutaj robić kosze na gotowo. No i lecieć już dachówką po kolei.
Także na dzisiaj to tyle. Śmieci pozbierane, obudowa posprzątana. Także kończymy ten rok. Ja wam zaraz jeszcze tylko pokażę i powiem o kosztach, ile wyniósł dach mi na ten moment. No i po nowym roku będą filmy z tych koszy, z układania dachówki, z lukarny, z garażu, jak to wyszło dokładnie wszystko. Także oglądajcie dalej.
Ok, teraz na koniec przedstawię Wam koszta i zapraszam Was na obejrzenie kilku przebitek z drona, jak to w tym roku wszystko wyglądało. No i teraz na sam koniec, jeżeli chodzi o koszty, to koszty poddasza i szczytów są znikome, bo to raptem koszty betonu i styropianu. Także tego nawet nie wliczam, to jest jakieś niecałe 5000. Oczywiście mam to wyszczególnione, ale już tego nie będę podawał. Nie ma w tych kosztach bloczków, bo bloczki były zakupione wcześniej. A jeżeli chodzi o sam dach, to więźba kosztowała mnie 42 tysiące złotych wraz z montażem. I w tą cenę wchodziło wszystko, czyli dokładnie 13,5 kubika drewna. Do tego dochodziło montaż, obróbka i tak dalej, i tak dalej. Pełno śrub, nadkrętek, podkładek. Oczywiście dużo śrub miałem swoich gwintowanych. Nakrętek też trochę miałem, ale to wszystko poszło. Miałem dużo swoich szpaksów, które były wykorzystywane wcześniej, ale szpaksy też dokupowali. Także w to wszystko mój materiał został wliczony i wyszło, tak jak już powiedziałem, 42 tysiące złotych za więźbę krzywą, którą poprawialiśmy do końca grudnia praktycznie. Obstawiam, że ta więźba była zrobiona i długo leżała na placu i ją tak powykręcało po prostu. I oni to zamontowali tak jak było. Najpierw w ogóle była gadka, nawet jak gadałem z majstrami, którzy robili tą więźbę od A do Z, najpierw my rozmawialiśmy o tym, czy dużo roboty mają i tak dalej. Mówią, że nie, że trochę przestój jest z dachami. I jak zaproponowałem, czy wejdą na ten dach, to od razu szef się zaczął wykręcać, że mają trochę roboty, że w tym roku się nie wyrobią i tak dalej. Także od razu przekreślili ten dach, więc wiedzieli, co się święci tutaj. No ale dobra, to jest temat więźby. A dalej jest temat samego materiału dachu. Tutaj mam rachunek ciągle otwarty, bo jeszcze nie ma końca. Brakuje mi jeszcze na pewno uchwytów na piorunochrony. Może nie wszystkich, ale na pewno jeszcze po części. Nie wiem, jak będzie z dachówką, czy będzie zwrot, czy nie będzie zwrotu części dachówki, czy mi starczy gąsiorów. Tego na ten moment jeszcze nie wiem, jeszcze nie liczyłem. Ale wliczając wszystkie wkręty do tej pory, wszystkie dachówki i tak dalej, O dachówce też jeszcze nie będę rozwijał, bo tak jak mówię, u nich fakturę mam jeszcze otwartą, rachunek otwarty, więc co zwrócę, to jeszcze odejmę. Co będę musiał dokupić, to będę musiał dokupić, ale tak jak widzieliście na filmach, kominy, to znaczy obróbka kominów, rynny, dach, dachówka do tej pory, która została już użyta i jest na dachu i która jeszcze jest na budowie, wszystkie taśmy, wszystkie pianki, wszystkie kleje i tak dalej, i tak dalej. To koszt, uwaga, 71 195 zł. Także to jest duża kwota za dachówkę Orea 9. To nie jest jakaś nie wiadomo jaka firma. Jest to średnia półka, wygląda przyzwoicie. Niektóre dachówki są krzywe, niektóre są powykręcane, ale finalnie wychodzi to przyzwoicie. Także kwota jest spora, więc na ten moment dach, sam dach od początku do końca wyniósł mnie 113 100 zł. Więc spory koszt, ale mam nadzieję, że efekt będzie tego wart. Trzeba jeszcze zwrócić uwagę na to, że koszt tej dachówki, czy tych wszystkich elementów dachu, to koszt bez robocizny, bo wszystko robiliśmy sami. Więc tutaj odchodzą dużo pieniądze, bo już sobie wpiszę w kalkulator. Pytałem się w dwóch miejscach za robotę, to miałem przedział cenowy około 180 zł za metr kwadratowy. Jakoś tak w przybliżeniu. Jedna firma na pewno mi powiedziała 180, druga nie pamiętam, ale było coś blisko tego. Także 180 zł razy 340 metrów dachu to jest koszt 61 tysięcy za samą robociznę za ten dach. Na gotowo. Także są to bardzo duże pieniądze, więc to odchodzi na ten moment. I zobaczcie, ile jeszcze trzeba było zapłacić za ten dach. I to na dzisiaj tyle. To było podsumowanie tego roku, podsumowanie tego dachu, który zrobiłem, podsumowanie tych szczytów, ścian, więźby. Także jeszcze w styczniu mam nadzieję, że wyjedzie jakiś konkretny film z dalszych prac na dachu. Mam nadzieję, że uda się porobić lukarny czy kosze i będziemy już pomału zbliżać się do końca. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, cześć.